Czasami trzeba podjąć męskie decyzje i tutaj po prostu gdzieś pokazać, co jest ważniejsze, priorytety. Dla mnie w tym momencie ważniejsza jest rodzina i gdzieś tylko i wyłącznie to jest powodem mojej decyzji. I tyle. Robotę zrobiliśmy w Bytomiu. Uważam, że tutaj prezes będzie to kontynuował i jestem tutaj mocnym kibicem Odry i zawsze będę ich wspierał, także się bardzo, bardzo cieszę z awansu i dalej pójścia. Uważam, że z tą ekipą, z tym zarządem, z tymi ludźmi może być coś więcej.
Nie szkoda panu, że no pan robił awans z okręgówki do czwartej ligi, pan zrobił awans z czwartej ligi do trzeciej, nie żal panu tak to zostawić i chociaż ten jeden sezon pociągnąć, to też w trzeciej lidze, jest tak nawet z perspektywy takiej czysto szkoleniowej, no bo dla pana to byłby też jakiś krok do przodu na pewno jako trenera.
Oczywiście tak. Oczywiście, że były takie przemyślenia, ale no mówię, no priorytety wybraliśmy i tutaj za tobą, także po prostu decyzja moja, chłopaki uszanowali, prezes uszanował, także tyle.
Trudny czas dla mnie, bo zżyłem się mocno z trenerem Tychowskim, nie ukrywałem tego. Dzisiaj miałem okazję być jeszcze u niego na obiedzie. Tak się umówiliśmy, pożegnaliśmy się po swojemu. Trochę bardziej jak kumple, nie jak prezes z trenerem, bo na to pożegnanie oficjalne jeszcze na pewno będzie pora. No względy rodzinne. Trener zawsze podkreślał, że dla niego rodzina jest najważniejsza. Bardzo to szanuję. To była rzecz, której nie negocjowałem. Jeśli chodzi o warunki dla trenera, to bardzo szybko się dogadaliśmy. To był dwuletni kontrakt, praktycznie bez klauzuli rozwiązania w przypadku złego na przykład wyniku w trzeciej lidze, więc duża, duża poduszka dla trenera, ale trener wiedział, ile to będzie kosztowało czasu, wiedział, co i jak zamierzamy zrobić, dlatego no, musiał podjąć taką decyzję. Widziałem po nim, ja też po sobie wiem, że nie było to dla nas obojga łatwe, no ale mężczyzn od chłopców oddziela to, że potrafią podjąć takie decyzje i mówię, bardzo szanuję, życzę trenerowi wszystkiego najlepszego, na pewno zostajemy w bardzo dobrych relacjach, to mnie cieszy, bo to jest ta klasa mężczyzn, którą się poznaje właśnie w momencie, kiedy się rozstajemy.
Jesteś zawiedziony decyzją trenera, wiedząc, że tak naprawdę no o tym, że gracie trzecią ligę, to wiadomo nie od wczoraj, nie od przedwczoraj, od dawien dawna. Trener też myślę zdawał sobie z tego sprawę, a trochę chyba jednak no, zaskoczył, mam wrażenie, ciebie, więc pytanie, czy jesteś zawiedziony tą decyzją?
Mam przez to duży ból głowy, mało czasu na podjęcie nowej, dobrej decyzji. Powiedziałem trenerowi, że jest dwóch Piotrków. Jeden ten, który go rozumie, bo wybrał rodzinę, a drugi ten, który właśnie tego nie rozumie przez aspekt tego, że wiedzieliśmy, o jaki cel gramy. Wydaje mi się, że do trenera tak w 100% po Świebodzinie dotarło, że tam już że tam już jesteśmy i te moje oczekiwania, czy też oczekiwania klubu będą pewnie większe, chodzi o ilość treningów i stąd taka decyzja. Ja tak jak mówię, no, jeździłem rozmawiać z zawodnikami, dzisiaj muszę znaleźć naprawdę bardzo dobrego kandydata na trenera, dogadać się z nim i to jest teraz mój priorytet, więc te rozmowy transferowe trochę utknęły, ale tak jak mówię, po to jestem prezesem i głową tego klubu, by w takich trudnych momentach podejmować dobre decyzje i jestem na to po prostu gotowy.
No, domyślam się, że o tym, że trener może nie przedłużyć tego kontraktu, to też pewnie wiedziałeś trochę wcześniej, dawał pewnie sygnały ku temu, więc pytanie jest takie, czy ta alternatywa już jest, czy ta alternatywa już się dzieje, czy to jakby kiedy możemy poznać, tak, nazwisko następcy, no bo to jest na dzisiaj pytanie.
Muszę zrobić wszystko, abyśmy wszyscy poznali nazwisko następcy już w przyszłym tygodniu. Faktycznie ja wiedziałem i ta rzecz z trenerem Tychowskim działa się w poprzednim tygodniu, około wtorku, środy. W piątek została oficjalnie i ostatecznie potwierdzona. Przez chwilę jeszcze negocjowaliśmy, ale potem zdałem sobie sprawę, że rodzina i nie mogę, nie mam prawa się w to wtrącać. No tak jak mówię, w przyszłym tygodniu to jest taki dla mnie bardzo obligatoryjny termin, bo kończymy rundę. Chciałbym, aby nowy trener miał możliwość poznania zawodników, których mamy, dał ewentualne rozpiski, byśmy mogli wspólnie pracować nad nową wizją też transferową i tego, jak układamy ten zespół. Opuszcza nas też niestety Marceli Borowiecki, tutaj inne względy zdecydowały, trenera prywatne, o których nie chciałbym mówić. Bardzo chciałbym, aby został z nami trener Mirek Kasprzak i wydaje mi się, że tutaj już jesteśmy bliscy porozumienia oraz trener Grzegorz Pawlak, więc oni chciałbym, by zostali przy tym sztabie. A co będzie dalej, no to wydaje mi się, że tydzień i powinniśmy wiedzieć już naprawdę wszystko. Spokojnie, trzymam lejce w dłoniach, także wszystko jest pod kontrolą. Trudne sytuacje to moja specjalność, także od tego jestem.